Wydaje mi się, że dałoby radę coś takiego zrobić. Okej, to jest artykuł, bo ja sam nie jestem do końca w temacie. Ulewne deszcze nawiedziły południową Dominikanę i wywołały powódź. Zginęło co najmniej dwadzieścia jeden osób, w tym troje dzieci. Tysiące ludzi szukało schronienia na wyżej położonych terenach, poinformowały w niedzielę władze. Ocie, grubo, grubo, e, grubo, grubo, grubo. E, co ja tu widzę? E, Dominikana zmaga się ze skutkami burz, które w piątek przetoczyły się nad krajem. Przyniosły one intensywne opady deszczu i silny wiatr. Na południu wyspy doszło do powodzi i osuwisk. Bilans ofiar śmiertelnych żywiołów wzrósł do dwudziestu jeden osób, jak podało Centrum Operacji Ratunkowych. Jest wśród nich troje dzieci. Dziewięć osób zginęło w wyniku zawalenia się na nich, na ich samochody, muru podmytego przez wodę, muru w tunelu autostrady w stolicy kraju Santo Domingo. W momencie zawalenia się konstrukcji na drodze znajdowały się dwa lub trzy pojazdy. Tak informował, informował minister robót publicznych Deligne Ascención. Kurczę, ja to nie mogę z ich nazwiskami. Kurczę, ale zobaczcie, jak podmyte wszystko. No nie wygląda to ciekawie. Nie wygląda to ciekawie. Według danych C O E ponad trzynaście tysięcy osób musiało opuścić swoje domy i udać się na bardziej bezpieczne tereny, przeważnie w górach. dwa tysiące pięćset osób zostało ewakuowanych przez służby ratunkowe. Na skutek ulew i powodzi zniszczonych lub uszkodzonych zostało co najmniej dwa tysiące sześćset budynków. Żywioł uszkodził linie energetyczne i telekomunikacyjne, a także mosty i drogi w prawie wszystkich prowincjach kraju. Obowiązywać będzie w niedzielę, w sumie obowiązywał w niedzielę stan pogotowia. No to trudna sytuacja. Zerknijmy sobie na, na X, co tam w tej Dominikanie się zadziałało. Pomysł jest fajny, tylko to jest więcej przygotowania. Ja dzisiaj zupełnie jestem nieprzygotowany, tylko sam chcę zobaczyć. Okej, a to jest szesnastego marca. Nas interesują najnowsze. dwudziestego listopada. To jest ten mur. O kurcze. Zobaczcie. Za politykę u nas na kanale są bany po prostu, więc jeżeli ktoś nie chce się do, do, dostosować, to polecą bany po prostu.
Kurczę. To jest pech. To jest pech po prostu. Jadąc zawala się. A to tam drugi samochód. Zobaczcie, jak jest zgnieciony. Kurczę. Nic nie zostało. Tu mamy jeszcze. No, te sprasowanie, te sprasowane auta to jest naprawdę gruby temat. No, to jest naprawdę gruby temat.
Graves inundaciones se registran este sábado en varias provincias de la República Dominicana, donde las zonas más afectadas después de las lluvias tras el acercamiento de un disturbio tropical fueron Barahona y Santo Domingo en las imágenes.
Kurczę. Trudna sytuacja tam jest, faktycznie.
Las autoridades confirmaron la desaparición de al menos una persona en Santo Domingo y otras mil quinientas fueron desplazadas de sus hogares. Debido a las intensas lluvias, se emitió una alerta trece nivel rojo para treinta de las treinta y dos provincias de la República Dominicana. Estaremos atentos a la evolución de este nuevo acontecimiento.
Tu jeszcze. November siódmy. Okej, Republika Dominikana. Ja cię kręcę, co tu się wyprawia? Powiem wam, że mało rzeczy mnie tak przeraża jak taka woda. Strasznie mnie to, taka woda strasznie, strasznie. To jest...
Está lloviendo, no le dicen a la gente que va, mira, mira cómo creció el agua, mira. Yo lo dije que va a crecer, yo lo dije. Wow, Dios mío, mira, mira, mira. Ven, yo no soy bruja.
<clears throat> To nie tak Dominikana, jak i Haiti to nie są bogate kraje, tam zawsze są z tym problemy, a teraz to już w ogóle te powodzie dotykają ich dosyć często. Tu jest, tu jest chociażby piątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc, więc no. Klimat też robi swoje. Tak, tam było, że tunel się zawalił, yy, prawdopodobnie po opadach, przyciskając te dwa samochody, tam przyciska, przyciskając, miażdżąc te dwa samochody po prostu.
Tak, i woda to żywioł, którego w sumie nie da się e, zatrzymać. No dobra.